Masz piękne pomidory w ogrodzie, a nagle z dnia na dzień zaczynają więdnąć? Spokojnie. W tym filmie pokażę Ci siedem najczęstszych przyczyn więdnięcia pomidorów i podpowiem, jak sobie z nimi poradzić. Zacznijmy od podstaw. Brak wody. Pomidory mają płytki system korzeniowy i szybko reagują na przesuszenie. Latem podlewaj je regularnie, najlepiej rano lub wieczorem. Nie zapominaj o ściółkowaniu. Ale uwaga, za dużo wody też szkodzi. Przelane korzenie zaczynają gnić, a roślina przestaje pobierać składniki. Zadbaj o dobry drenaż i nie podlewaj na zapas. Trzeci winowajca – choroby grzybowe, jak fuzarioza czy werticilioza, powodują zamieranie pędów od dołu. Niestety, porażone rośliny trzeba usunąć. W przyszłym sezonie wybieraj odmiany odporne i stosuj płodozmian. Czwarta przyczyna to szkodniki, na przykład nicienie glebowe lub przędziorki. Uszkadzają korzenie lub liście, powodując więdnięcie. Pomogą naturalne preparaty, na przykład na bazie oleju nim oraz zdrowa, żywa gleba. Polecam posadzić obok pomidorów aksamitki, nagietki. Czasem winne jest ostre słońce, gdy roślina nie nadąży z pobieraniem wody. Liście więdną, by ograniczyć parowanie. W upały warto lekko zacieniać uprawy lub podlewać częściej. Pomidory w donicach? Uważaj na za małą objętość podłoża. Roślina nie ma gdzie się rozwinąć, korzenie się przegrzewają i więdnięcie gotowe. Minimum to dziesięć litrów na roślinę. Na koniec, stres po przesadzeniu. Jeśli młoda sadzonka z wiotką łodygą trafi na zbyt silne słońce lub zimną noc, może zwiędnąć. Daj jej czas, zapewnij cień i regularne podlewanie. Więdnięcie pomidorów nie zawsze oznacza chorobę. Czasem wystarczy drobna zmiana w pielęgnacji. Obserwuj rośliny, reaguj na czas, a plony Ci się odwdzięczą. Jeśli film był pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Zielone Rabaty. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i powodzenia w uprawie.